Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep K F D kropka P L.
Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Jesteśmy we Wrocławiu i pokażę Wam dzisiaj cztery miejscówki, na których możecie sobie tutaj fajnie poćwiczyć. Zapraszam. Ta miejscówka to placyk przy, nie wiem co to za szkoła, ale znajduje się przy skrzyżowaniu ulicy Glinianej i Joannitów. Fajna miejscóweczka, są dwa drążki, jeden trochę wyżej, drugi trochę niżej. Tam się można podciągać, tutaj można sobie porobić bar dipsy. Obok jest drabinka, też ją można fajnie wykorzystać. Pamiętajcie, że grunt to wyobraźnia, jak ćwiczycie. Na tej drabince można wykonać tak samo dipsy, jakieś ciekawe podciągania z przejściami typu hop, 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 et cetera. No, ogranicza Was tylko wyobraźnia zawsze. I lecimy na następną. Kolejną wartą uwagi miejscówką jest plac do, tak naprawdę do parkouru, nie do końca do street workoutu, ale do street workoutu też się nadaje. Plac znajduje się na wzgórzu Andersa, zaraz koło aquaparku. Naprawdę świetna miejscówka, kupę rurek maści wszelkiej i no tu już się można naprawdę pobawić, także polecam. Piotr Prączewski. Jest naprawdę gitara. What else I can say? Szybka akcja, jest słoneczko, jest szum wody, jest szum kosiarek, dlatego kurwa tak na spinie trochę, przepraszam, kurczę, to się wytnie. No placyk miodzio jest pod magnolią e, usytuowany, niedawno wybudowany, odgapili nawet kolory od mojego placu u mnie na wsi, ale wybaczam, bo jest naprawdę kozacki ten placyk. Druga najlepsza miejscowa w tym mieście, pomijając Andersa. Polecam, zapraszam, jest naprawdę pro.
Ostatnia z czterech miejscówek, jakie dzisiaj odwiedziliśmy, park na, przy ulicy Metalowców, właściwie przy skrzyżowaniu Metalowców z Lotniczą. Widać go z głównej drogi, na pewno tu traficie, jak widać jest wszystko, czego, czego potrzeba, czyli drążki, poręcze i dużo, dużo innych. Drabinki, nie drabinki, jest się na czym pobawić. To by było w sumie na tyle, jeśli chodzi o parki, które ja znam we Wrocławiu. Jeżeli jeszcze są jakieś, o których nie wiem, to piszcie w komentarzach albo piszcie do mnie na fanpage. Chętnie pojedziemy tam z kamerą, może coś dogramy, może coś nagramy, może coś zrobimy. Cóż mogę rzec? Pozdro i siła! Czekaj. Mogę coś powiedzieć ewentualnie, <laughs> że już mamy pozamiataną piaskownicę i że ta miejscówka jest zajebista. Bo jest najczystsza, kurwa, ze wszystkich. <laughs> Zawsze zajebiście pozamiatana piaskownica.